Witajcie w kolejnym odcinku z Legend i Teorii, a dzisiaj zobaczymy, czy możemy śledzić byłą dziewczynę Franklina. Przekonamy się, czy możemy to wykonać i zobaczymy, dokąd pojedzie.
That ain't fair.
But T, baby, I'm just trying to tell you I care about you.
You care about yourself. I need someone real in my life. We wasted years on this bullshit and you still the same. I want a family. I need some security in my life. Goodbye, Franklin.
Jak widzicie, wbiliśmy już do gry i Tanisha zostawiła Franklina, ponieważ chce coś bardziej poważnego. Jeszcze nie wie, że w przyszłości Franklin będzie jej mężem, a także ojcem jej dzieci. Ich dzieci właściwie, a jeżeli nie wiecie, o co chodzi, to oczywiście chodzi o wątek z GTA Online, więc warto to sprawdzić, ponieważ wtedy Tanisha, pomimo tego, że niby wyszła za mąż, to może było jakieś kłamstwo i tak naprawdę wyjdzie później za Franklina, być może. I co tu się odwala na start, nie mam pojęcia, ale wy możecie odwalić na start coś dobrego, czyli strzelić łapeczkę w górę i zasubskrybować kanał. Jeżeli jeszcze tego nie robicie, to oczywiście zejdźcie na dół i nadróbcie swój błąd, żeby być na bieżąco, ponieważ no omijać takie materiały to rzeczywiście jest błąd i tak się nie godzi. Okej, przejeżdżamy przez dzielnicę Grochów. Widzę, że tam się nieźle odwala, ale jednak my śledzimy naszą dziewczynę, byłą dziewczynę Franklina, tam rzeczywiście coś niezłego się dzieje. Ale nie będziemy teraz tego sprawdzali. Jeszcze wiele legend i teorii jest do sprawdzenia w tej grze. Mimo tego, że GTA ma już 10 lat, to okej. Możemy na nią zatrąbić. Ja mam dalej boosta. O! Czy ona... Zobaczcie, co się dzieje. Ona wysiadła z taksówki. Być może zauważyła Franklina w jego furze. Zobaczcie, że zaczyna przed nami trochę uciekać. Dobra, to jest ciekawy rezultat. Ale czy o to nam chodziło? No nie wiem, zobaczymy, dokąd pójdzie. Może pójdzie do jakiegoś gangusa z tej dzielnicy, być może, no bo Franklin jednak też się wywodzi z Grochów. Nie ma się co dziwić. Witam, witam, mordo. Ale my idziemy dalej. Dobra, dalej, dalej. Zobaczmy, gdzie ona pójdzie. Być może, że ona tu gdzieś wejdzie. Chociaż jak na razie wygląda, że przed nami ucieka. Nie wiem, to może być ciekawe, wy w komentarzach możecie napisać, gdzie ona dojdzie, gdzie pójdzie, gdzie ucieknie. Może z kimś ją zobaczymy. Kurde, możemy zobaczyć, kto co ogląda tutaj. Zobaczcie, oglądają materiał o Grove Street, a ja się zapatrzyłem, gdzie ona jest. Gdzie ona jest? Nie mówcie, że ona mi spierniczyła. Przecież chwilę tylko patrzyłem na to, co leci w telewizji. Naprawdę? Nie, no nie mówcie, że ona mi uciekła. Gdzie ona jest? Tutaj nie ma, nie widać jej. Czekajcie, wejdźmy szybko na Map editor? Nie no, tu są jakieś inne osoby. Gdzie ona polazła? Nie, no takiego faila zrobiłem na sam początek, bo się skupiłem na tym, co leci w telewizji. No super, brawo Kamilos, ty to jednak jesteś. Teraz nie będziemy robili nic głupiego, to znaczy nie bierzemy fury Franklina, spróbujemy coś zawinąć i nie będziemy na nią trąbili, jeżeli będziemy mieli podobny rezultat, czyli po prostu wysiądzie, no bo nie chcemy, żeby jednak do nas wsiadała, chociaż to było ciekawe, że zareagowała i zaczęła uciekać przed Franklinem, no jednak nie chcę już go widzieć, więc być może dlatego zaczęła spierniczać.
Security in my life.
I pytanie, mogę pominąć? Nie mogę pominąć niestety, więc musimy obejrzeć do końca tą cutscenkę. W ogóle zobaczcie, jak ona szybko wsiada do taksówki. W sekundę znalazła się w taksówce, a ja już... O kurde, dobra, walić to, walić tą taksówkę. Zachciało mi się taksówki, śledzić taksówkę taksówką. Kurde, zrąbałem. I nie mówcie, że zrąbałem. No tak, już ich nie ma. Nie, są, widzę ich, widzę ich. Dobra, nadrabiamy, nadrabiamy. Szybko dawaj boosta. Wiedziałem, żeby go nie wyłączać. Okej, znowu mamy dzielnicę Grove Street Family i co, wysiądziesz ponownie? Czy nie wysiądzie? Patrzcie, ona wysiada znowu. Okej, ale idzie teraz w innym kierunku, czyli nas nie rozpoznała. Się z kimś wita. Ej, to jest ciekawe, zobaczcie, tutaj Grove Street Family, Gangusi i ewidentnie się nas nie wystraszyła. W ogóle, czy ona zapłaciła za tą taksówkę? Było to pokazane? Nie, nie było pokazane. Jest w ogóle ciekawe, bo inny taksówkarz zazwyczaj takiego nie ma w środku, więc coś jest na rzeczy. I czy nie miało to napisu taksi na górze? Czy oni zahaczyli znowu w tym samym miejscu? Wiele pytań, a tak mało odpowiedzi. Zastanawiam się, co tu się dzieje, dlaczego jest taki ruch dziwny. Dobra, przejedźmy szybko, żeby zobaczyć, gdzie ona idzie. Nie mówcie, że ona zdradzi Franklina z jakimś balasem. Ona z kimś gada przez telefon. Co jest grane? I taksówkarz ewidentnie się na nas lekko wkurzył, bo zobaczcie, że jedzie za nami. I czy on się nie zmienił? Co jest grane? Zobaczcie, taksówkarz już wygląda inaczej. Aha, no to tutaj naprawdę bagujemy tą grę i odkrywamy jakichś dziwnych, paranormalnych rzeczy, które Rockstar zrobił i nie powinno to tak moim zdaniem wyglądać. Słyszeliście to? Zobaczmy, co się będzie działo dalej, tylko obserwujmy ją może w jakiejś dalszej perspektywie, a nie jedźmy jak pajace? Czy ona po prostu wyparowała? Wy to widzicie na powtórce, ale co tu się stało? Mamy już pewne rezultaty i rzeczywiście dziwnie się dzieje w tej misji. Zobaczcie, że ta taksówka nie ma napisu taksi, jest popsuta. Tanisha przenosi się w ciągu sekundy od drzwi do taksówki, potem wysiada, zachowuje się dość dziwnie, taksówka też odwala, jakieś dziwne rzeczy dzieją się w okolicy i ona wyparowuje tak o. Nie wiem, co tutaj się odwala. Rockstar ewidentnie nie chciał, żebyśmy to kiedykolwiek sprawdzali, ale to jest przemocarne, moi drodzy, więc szybko lecimy. Dobra, weźmy sobie furkę. Dawaj, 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 dawaj.
I w ogóle, dawaj, szybko! Dobra, udało się teraz bez najmniejszych problemów. I jedziemy zobaczyć. W ogóle chciałem zrobić jedną rzecz, a dokładniej zwolnić czas. Zobaczmy, czy możemy to zrobić. Możemy to zrobić. Zobaczmy, jak zachowuje się Tanisha w aucie. Zachowuje się, no tak normalnie. Ten kierowca jest nienormalny. To, że nie ma tutaj napisu taksi, jest oderwany. To jest naprawdę dziwne. Nie wiem, piszcie w komentarzach, co o tym sądzicie. Ona nadzwyczaj spokojna, chociaż potem wyglądała niezbyt na spokojną. Dobra, wracamy z powrotem i wznawiamy czas. Dobra, zobaczmy, jak teraz będzie się zachowywało całe to otoczenie, bo to jest przedziwne i powiem wam, że sprawdzałem już wiele teorii, nawet legendy o jakichś duchach, potworach i to, co się dzieje tutaj, jest nadzwyczaj nienormalne, paranormalne bym powiedział, ale nie doszukujmy się tutaj zjawisk nadprzyrodzonych, bo jest to zwyczajna teoria, więc zobaczymy, czy będzie się powtarzało. Pamiętam, że tutaj gdzieś uderzył właśnie o lampę. Rockstar! Pięknie oskryptowałeś tą taksówkę. Wyśmienicie, żebym <laughs> powiedział. I czekam na GTA 6. Zobaczmy, co tam będzie się działo. Tam będziemy nadupcali legend i teorii, ciekawostek, wszystkiego, co będziecie chcieli, będzie na kanale. I myślę, że to może być grube. Dobra, znowu mamy tą misyjkę i czekajcie, teraz muszę... Zatrzymaj, zatrzymaj czas! Dobra, zobaczmy, co się dzieje w taksówce. Udało się. Co się dzieje w taksówce? No, za dużo się nie dzieje. Przenieśmy swoją furę tutaj. Dobra, i dajemy czas przyspieszony. Okej, ona po prostu wysiada. Nawet nie płacąc. Taksówka się nie zatrzymała tym razem. Co tu się odwaliło? Nie mówcie, że ona nie żyje. What the hell? Ona próbowała ukraść taksówkę, ale się nie udało. What the hell? Co tu się stało? Pierwszy raz w ogóle widziałem, że taksówki nie da się ukraść. Była zamknięta, więc ewidentnie Rockstar postarał się. Okej, niech dzwoni teraz przez telefon. Ale przywita się? Tak, wita się, zobaczcie, z ludźmi. To jest ciekawe. Zachowuje się mega dziwnie, jeżeli o to chodzi. Ale czy dokądś pójdzie? Nie mówcie, że pójdzie teraz ten zaułek. Tam się nadupcają. Ale nie, przechodzi sobie na chillku. Ma totalnie wywalone w to, że tutaj jest Franklin. Zobaczmy, czy zniknie. Wtedy będziemy mieli rezultat, dokąd się udaje, czyli po prostu znika. Jest to nadzwyczaj dziwne. Ale zobaczymy. No jak na razie idzie. Idzie koło nas. Ja już nie będę patrzył do mieszkań, kto co ogląda, <laughs> bo nie na tym to polega. Chociaż możemy zobaczyć nawet stąd, zobaczcie. I znowu o gangsterach. Nie ma się co dziwić, bo jednak jesteśmy na takim, a nie innym osiedlu. Oglądają takie materiały o sobie, o samych sobie, więc to jest ciekawe. Ale dobra, jedźmy. Musimy uważać, żeby ominąć ich furkę, żeby nie było strzelaniny. Na spokojnie. I co, wyparujesz?
Okej, jak na razie idzie dalej. Na zdrowie. Ciekawe, że ma tyle animacji różnych. Okej. Nie wiem, czy Rockstar tutaj coś testował, że ona gada z ludźmi. Ona ma wiele animacji, jakiś ból głowy, kaszel, dzwoni do kogoś, jest agresywna. No być może, że Rockstar właśnie sobie coś testował i nie zdążył tego usunąć, dlatego to zostawił. Nie strzelajmy do niej. Nie jest to auto Franklina, <laughs> ale przez to, że mamy jasne szyby, a wręcz nie mamy już tej szyby, bo ją przed chwilą wybiliśmy, no to może zwrócić na nas uwagę. To, że jedziemy pod prąd, to też jest fakt, ale dobra, zobaczmy. Czy być może teraz pójdzie w tą alejkę, gdzie mamy randomowy event? Oczywiście, że nie. Mamy kolejną taksówkę. Może teraz weźmie inne, lepsze taksi. No nie wiem, jak na razie jest spokojnie. To ja sobie pójdę za nią, żeby nie było. Zobaczymy, czy będziemy mogli z nią porozmawiać. Ej, wtedy nie próbowałem, albo do niej zadzwonić. Dobra, spróbujmy do niej zadzwonić. Michael, nie interesuje mnie to, co ty tam piszesz. To jest najmniej potrzebne. Dobra, dzwonimy do niej. Jest łączenie. Okej, odbierze. Jeżeli chcecie zobaczyć więcej eksperymentów z Tanisją, czy na przykład odbierze w końcu od Franklina telefon, albo czy możemy ją zgarnąć i gdzieś z nią pojechać, to oczywiście piszcie w komentarzach, a teraz wracamy do tematu tego odcinka, czyli dokąd ona się udaje. Nie prześladujmy jej aż tak, powiedziała osoba, która jeździ za śledzoną osobą i chodzi za nią wręcz. No ale cóż, no Franklin taki już jest. Dobra, ona się niczego jeszcze nie spodziewa. Byleby się nie zaczęła jakaś strzelanina. O, witam serdecznie panowie.
What's up with you?
Okej, oni się z nami witają. A ona niewzruszona. Okej, ale nie zniknęła dalej. Więc to jest <laughs> naprawdę ciekawe. Co się dalej wydarzy, nie mam pojęcia, ale już mieliśmy ciekawe rezultaty, czyli tak, zepsuta taksówka się potwierdziła, to, że uderza też się potwierdziło, pomimo tego, że nie było to spowodowane niczym. Potem mieliśmy tego kierowcę, który jest inny niż zwykle, bo nie mogła go okraść. Tanisha też się zachowuje bardzo dziwnie. Ogólnie to wszystko jest strasznie pokręcone. Zobaczymy. Okej. Mieliśmy ciekawe rezultaty. Donikąd nie poszła. Wyparowała dwukrotnie, tak znikąd. Tutaj dziwnie się zachowywała, więc jakieś rezultaty są. Czy są oczekiwane? No nie do końca, ale na pewno nie było to zwyczajne, więc jak najbardziej nasza dzisiejsza teoria zostaje potwierdzona. Się z wami żegnam, cześć!